Ale ludzie, to ja Ninja, dzisiaj sobie będziemy grać Fortnite'a Battle Royale. No. Dzisiaj wyszedł nowy granat. Yy, tak, nowy właśnie granat. Yy, zobaczycie właśnie teraz. Yy, I no. Możemy zrobić. Yy, polecimy z tak. Yy, na wypasionym. Ja mam egzekutora z kataną. Jak wiecie, dlaczego ja to mam i oglądaliście film Koniec gry, to tam była jedna taka postać i tak podobnie wyglądała. To możecie napisać, czy oglądaliście Koniec gry. Bo dla mnie się bardzo podobał ten film. <clears throat> No. Ym... Mamy tu jakąś broń na górze? Tak, mamy, tylko że ja tam nie dolecę już. No to pójdziemy... O kurna. Uuu, problem. Jak nic. Mały problem mam. Oh no. Większy problem niż myślałem. Okej. Okej. Szybko otwieram sobie kolejną skrzyneczkę i to będzie sztucerek. Oj, większy problem. O nie! Okej. Okay. Tam jest jeszcze jedna taka skrzynia. I ludzie, jak chcecie, to mogę zrobić taki odcineczek yy, z tym, że będę tylko grać bez dźwięku, ale będzie, będę mieć podpowiedzi. To znaczy yy, takie coś, że widać skrzynię i tak dalej. Jak wiecie, o co chodzi, to potem wam pokażę. Okej. Na razie jeszcze jakoś się... O. Mm. To na blisko te berety na razie będą się mi... Będą użyteczne na blisko na pewno te berety. Tak samo jak P M. Właśnie nie wiem, gdzie ten typek jest, na dachu. Czy poszedł tam... Czy gdzieś poszedł gdzieś indziej? Czy poszedł na wypasioną? Czy do wypasionej? Nie widzę za tu skrzynek. Budowane coś było. Typek se w farmii.
Jak teraz dobrze trafię, to będzie mieć minus dziewięćdziesiąt. Albo jak na dobrze, o wiele lepiej trafię, to... Okej, zostawię to pięćdziesiąt. Uuu, i hedzik wyszedł. Pozdro dla ciebie, gościu. Yy, no nie mam za dużo rzeczy. Yy, ja to nie będę niszczyć niepotrzebnie. O, dzięki za matce w ogóle. Nie będę to niszczyć pod jednym... Kurde, nie zdążyłem najgorzej. Dobra. O kurna, ja sobie już mam loa. Dobra, zabite. Uff, udało mi się. Szybko, szybko. Leczymy się apteczką. Potem pójdziemy jeszcze do hangarów, żeby wziąć tą potę, co tam zostawiłem. Mm, w ogóle nie używam w ogóle tego. Okej, yy, mam w końcu jakiegoś shotguna. Yy, najpierw wypiję potę i potem sobie pozbieram grzyby, wiecie, bo to się tak najpierw opłaca. W sumie tak, tak nie będę mieć pięćdziesiąt kewa. Ale zawsze coś. Tutaj zostawiłem tego kewa, prawda? Tak, tutaj. Wypitem. E, dwóch typków zostało zaliczone. E, miałem farta, że go załatwiłem tamtego innego typa. I wiecie. My w ogóle teraz polujemy na ten granat yy, cieni. Granat cieni chyba się coś takiego nazywało. Ale jak widzę, nie mogę to znaleźć. Potrzebuję najpierw ammo do shotguna. Mam nadzieję, że jakieś ammo będzie.
Dobra, tutaj są bandaże. Bandaże na razie nie obchodzą mnie. Okej. Mm, tu też nic nie ma. O, pompa. O, fajnie. Nie ma trapa, mogę iść. Nie ma trapa, nie ma trapa. E, o góry czy na dole? O góry. Ammo do P M A. Okej. Mm. Tak, okej, tu. O, typy niedaleko. Ciężka pompa. Możecie teraz wstrzymać się z farmieniem. Bo tylko jakieś, jakieś drzewo trafię, to już będzie to po mnie. To znaczy nie drzewo, tylko... To znaczy o to mi chodzi, że nie będzie po mnie, tylko że usłyszą mnie. Ci te typy walczyli. Tutaj walczyli. O. Ała. Kurna. Nie mogę tam wejść jeszcze, to jest najgorsze jak nic. O kurna. Aha. Dzięki, Gosiu. No. O nie. Dobra. Nie idź. To. Już. Dobra, tutaj sobie mogę spokojnie wylutować się. E, więcej granatów, disco bomb i mógłbym sobie wymienić e, tego, snajper. I uciekamy szybko do strefy. A, on mi zadał coś. Aha, już myślałem, że nic mi nie zadał. Najgorzej. Mhm, okej. Szybko idziemy. Bo nie mamy tyle czasu. Okej.
Jest tu coś? Nic. Dobra. Idziemy dalej. Ja się boję właśnie przejść przez słone strzechy. To jest moim zdaniem najniebezpieczniejsze miejsce na razie. Dla mnie. Bo ja proszę... No i... No i typek, uciekamy. Nie, nie mam czasu z tobą walczyć, typku, wiesz. To już wolę uciekać. Tak, może potem zrobimy sobie jakieś high grounda. Dobra. Idziemy i na górę. Mm, I tak, tutaj sobie zrobimy tak. Mogę sobie z parasolkę jeszcze wziąć. A co to za wyścig? Kolejarzów? Nielegalne wyścigi. No ja nie wiem co to... Wow, wow, wow. Gosiu, uspokój. Mogę sobie wziąć coś do leczenia. Uuu, ale ja to zrobiłem. Chciałem sobie coś tu poukładać. Okej. O kurde. Teraz to jest najgorszy moment moim zdaniem w życiu. Bo zaraz gościu będzie z boku i z przodu. Okej. No i z boku, mówiłem. Zaraz załatwię. Okej. Miałeś coś do leczenia? Tak, miałeś. O nie, co ja robię? Czekaj. Szybko, okej. Szybko, szybko, szybko wypijamy sobie. Dobra, jeszcze mam coś. Chociaż jakieś A P, ale muszę jeszcze coś szybko zdobyć jakieś A P, bo... O, jest. Ale fart. To się nazywa dopiero fart, ludzie, tak. Szybko.
Okej. Szybko, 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 szybko. Używaj to. Dobra. Ładujemy sobie A W P. Tutaj sobie bierzemy małą potę. Na górce byłoby tamtego gościa zasnajpić. Byłoby fajnie. On ma też ciężką. Nie tylko ja mam. Jakby to zrobić. <clears throat> Ja tutaj w sumie nie muszę się pilnować, bo... Czekaj, żeby mnie nie tylko zauważył. Jak mnie zauważy, to nie będzie fajnie. To będzie walka snajperów, a ja nie lubię walków snajperem. Walka snajperem, bo to jest moje najgłupsze, co może być. Gościu się zrobił niewidzialny. To był właśnie gra cieni, co słyszeliście. Okej. No i mamy gościa, co spami z P dziewięćdziesiąt. Dobra, zabity. Okej. O kurna, za dużo. Dobra. Wyrwę sobie tu zaznaczę. E, czekaj, on zużył chyba ostatni granat już. No, tym samym wejściem. To moje? Tak, to moje. A to już nie mogę wejść. Co za gościu za bazę sobie zbudował? Ej, co? Ja go widziałem chyba. Tak, widziałem. Dobra, nie będę z nim walczył snajperów, bo on wie, gdzie ja jestem. A nie będę go niepotrzebnie raszować, bo mogę z, potem to zmarnować. Gdzieś usłyszę skrzynię, tylko nie wiem gdzie. Tu. Dobra. Okej. A on zawsze potrzebny. O, granat cieni. No, właśnie mamy tutaj granat cieni. Trzy normalnie wypadają, ale nie wiem, czy to ktoś użył jeden. No, my sobie tak wrzucamy, możemy iść, nikt nas nie widzi. I wiecie, wracam i wiecie. Teraz my możemy na przykład zobaczyć, czy ktoś coś tam robi, tak? I wracamy. Okej.
Ty, on poszedł co? Tamten. Tamten, wiecie. Um, Okej. Nie wiem, czy się by opłacało tą wyrwę tutaj zużyć. Hmm, jakby co, to ja tutaj mogę dalej zostać, to w sumie to jest ten plus. Gość chyba ma kolejnego high grounda. No, bo tam rzut jeszcze dodatkowo jest. Ajajaj. Oh no man. Czterech osób zostało, cztery kile. O, no. Osoby tutaj high groundu też mają, nie jestem, nie jest jedynym, kto ma high ground. Jednak jak pomyślałem, że ktoś tu jednak jeszcze jest. Tutaj mogę tu pójść i tak sobie popatrzeć, ale na razie się nie opłaca w ogóle gdzieś się kampić czy coś, opłaca się cały czas tylko się ruszać. No. Bo jak nie będę się ruszać, to mogę nawet i dednąć i nie będzie fajnie. Na przykład chciałem tylko coś pokazać komuś, to stałem chwilkę w miejscu i wiecie, od razu dedłem. A twój świat na mnie powiedział. I to było smutne. Tutaj testowaliśmy właśnie ten kran cień. No tam jest gościu. Ale sprytny ten gościu faktycznie jest dobry, żeby nie dostać hedzika. Tak laserem. To jest takie sprytne, żeby nie dostać hedzika. Tak, nie widać mnie, prawda? O nie, widać. Okej, na dole też w sumie się obuduje. Zawsze być, zawsze jest bezpiecznie. On zbudował tam launchpada? Tak, zbudował i pójdzie tam zraszować tego drugiego. No, idzie raszować tak? Idzie drugiego zraszować. Nie, ucieka dalej. Tam poleciał. Poleciał tam tego zraszować. Teraz nie wiem, jakby to zrobić, żeby mnie tamten nie zauważył. O, chyba tak mnie nie zauważył. Tak, chcę tutaj jakby tak dobrze tylko skolapsować, tak bardzo dobrze. Ale niestety tutaj nie widzę żadnej okazji, żeby skolapsować. O, tutaj bym strzelił to, ale nie, też nie. Hmm, jak widać, umiem dobrze budować. Nie się boję już być jeden na jeden. Chyba że zrobię samobójstwo, to będzie fajnie. Jakoś już tamten już poszedł. O kurna, najgorzej. Ajajaj. Prawdopodobnie to wszyscy są tam. Nie, na tą górkę nie chcę pójść zbytnio.
Szybko pójdę po tą wyrwę. Kurna. Teraz muszę już na piechotę już pójść. Tak żeby mnie nikt nie dał bania czy coś. Ja jeszcze przygotuję sobie skara już w łapy. Bo tam gość już nie ma high grounda. To i w ogóle nie da rady już mieć high grounda. Jeden może się mieć bazę. Gościu jest tam jeszcze jakiś gościu, tak tam jest. Jest. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, jakby pójść. Mam nadzieję, że ten końcu sobie pójdzie, bo ja się boję się tu kampić w ogóle. Bo trzech osób zostało. Na pewno tam na tych rupieciach ktoś jest. Na tą górkę i ja jestem tutaj. To ja muszę powoli podejść. Nie jest, jak ktoś mówi, nie jestem, chociaż tu je, nie jestem jedyny, gdzie jeszcze jest nad polu bitwy. No ale jeszcze trochę. To bym miał strefę. Tylko troszeczkę i... Sneaky Beak jest, okej. Zabity. One versus one. Nie! Przeciwnik ma strefę. High grounda ma, no way! Kurna, co teraz zrobić tylko, co teraz zrobić? Ej, tam też nie jest strefa, to w sumie. No, to mogłem się tak budować. Ja też mam dużo maców. No. No nie! Kurna, buduj! O no. Strefa to najgłupsza strefa świata. Możecie wpisać w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Cześć, papa.
I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too.